Czarna bestia dla Dawida z R T X-em pięćdziesiąt siedemdziesiąt.
All that I know now it's all about confidence, baby. She was a confident lady.
Typowy komputerek z nastawieniem na ciszę i na to, że wyląduje pod biurkiem. Mamy czarny zestaw z Ferą piąteczką Ryzen siedem tysięcy siedemset, R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt, trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM oczywiście. E, no i tutaj była dopłata ze strony klienta właśnie do tej wersji karty graficznej, e, gdyż zależało mu również na kulturze pracy. Obudowa DIAXID sześćset pięć F, bardzo fajna obudowa z pięcioma wentylatorami w standardzie, więc jest idealna właśnie na takie buildy pod biurko, e, żeby po prostu nie wyróżniała się, a jednocześnie żeby była przewiewna. Zestaw prezentuje się naprawdę bardzo fajnie, szczególnie jestem mile zaskoczony tym R T X-em pięćdziesiąt siedemdziesiąt od M S I-a, e, bo jest to jedna z mniej plastikowo wykonanych wersji. E, tutaj mamy, jak widzicie, e, wszystko aluminiowe, plastik jest tutaj, ale na dole również aluminium nam ładnie się pokazuje od dołu na wentylatorach. Obud-, obudowa tej karty jest w takim kolorze, e, można by powiedzieć, brązowym. E, kurczę, nie znam się na kolorach za bardzo. <laughs> Beżowym, o, to byłby dobry kolor. Zestaw bardzo uniwersalny, z nastawieniem oczywiście na gry, ale ogólnie ten R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt i Ryzen siedem siedemset to jest taki zestaw bardzo uniwersalny właśnie czy do pracy, czy do grania. E, wiadomo, też nie przy jakichś nie wiadomo jakich projektach czy coś, ale bez problemu zmontujecie na tym film, e, bez problemu zrobicie na tym jakąś muzykę i bez problemu sobie na tym pogracie. Także jeżeli macie szerokie zainteresowania, no to taki komputer może być całkiem spoko opcją. Yy, no, no i raczej build kierowany do osób, który, u których taki komputer ląduje pod biurko i szukają ciszy i kultury pracy, a nie światełek i wodotrysków, nie? Dajcie znać w komentarzu, co o tym zestawie sądzicie. Ja sobie właśnie zainstalowałem Windowsa, bo tutaj oczywiście licencja na Windowsa jedenaście Pro jest również wliczona w cenę. Zestawy w Diaxidzie sześćset pięć F niedługo pojawią się również u mnie na stronie, bo muszę zrobić zdjęcia, muszę to wrzucić, wycenić i tak dalej. No, ale osoby, które będą szukały przewiewnego i cichego komputera pod biurko, to szukajcie u mnie na stronie tego właśnie zestawu. Jeżeli tego jeszcze nie ma, no to po prostu odezwijcie się na priv, czy zadzwońcie do mnie na numer telefonu, to ja bez problemu taki zestaw dla Was jestem w stanie złożyć.